Książę Harry i Meghan Markle, zdjęcia z wesela. Sussex poszli tego dnia na całość. Książę Harry i Meghan Markle, zdjęcia z wesela. Książę Harry i Meghan Markle to prawdziwi mistrzowie budowania napięcia. Przez niemal cały rok para przygotowywała nas do premiery filmu dokumentalnego poświęconego wydarzeniom, które były ich udziałem w czasach, gdy należeli jeszcze do brytyjskiej rodziny królewskiej. Od samego początku było jasne, że książęta Sussex nie zamierzają pójść na kompromis i w materiale znajdą się ostre wypowiedzi. Jak zapowiadali, tak zrobili. Harry i Meghan z dnia na dzień wzbudza coraz większe emocje. W kolejnych odcinkach serii dowiadujemy się o okolicznościach, jakie towarzyszyły Megxitowi oraz o kłamstwach, które ma na swoim koncie Meghan Markle. W czwartym odcinku produkcji książęta podzielili się z widzami serią niepublikowanych wcześniej zdjęć ze swojego wesela. Do tej pory w mediach krążyło sporo fotografii ze ślubu Meghan Markle i księcia Harry'ego. Oficjalna uroczystość była nawet transmitowana na żywo przez wybrane kanały telewizyjne. Mało kto wiedział jednak, jak przebiegało wesele książąt Sussex. Z najnowszych zdjęć wynika, że zabawa była wystrzałowa, a sama panna młoda pozwoliła sobie na zmianę kreacji. W trakcie zabawy Meghan Markle na chwilę opuściła gości i zrzuciła z siebie prostą suknię z dekoltem w łódkę, w której poszła do ołtarza w kaplicy Świętego Jerzego na zamku w Windsorze. Zamiast klasycznej stylizacji, żona księcia Harry'ego ubrała się w zwiewną suknię od Stelli McCartney. Kreacja z odważnym wycięciem na plecach eksponowała mocno wyrzeźbione mięśnie Meghan Markle. Zdecydowanie w takim stroju panna młoda nie mogłaby pokazać się na królewskim dworze. Podczas wesela pozwoliła sobie jednak na odrobinę szaleństwa. Do tej pory niewiele mówiono na temat przebiegu wesela księcia Harry'ego i Meghan Markle. Z oficjalnych zdjęć wiedzieliśmy, że na uroczystościach obecni byli m.in. George Clooney, Victoria i David Beckhamowie, Serena Williams z mężem, Oprah Winfrey, Elton John z mężem oraz James Blunt z żoną Sofią. W dokumencie Netflixa książę Harry i Meghan Markle ujawnili, jak wyglądało ich wesele. Okazuje się, że zabawę standardowo rozpoczął pierwszy taniec małżonków. Para ruszyła na parkiet przy dźwiękach melodii Land of Thousand Dances. Piosenka została wybrana przez księcia Harry'ego. Najwyraźniej dla Meghan Markle nie miało większego znaczenia, Do jakiej melodii zatańczy pierwszy taniec z mężem, ponieważ po zaledwie paru latach nie była w stanie podać tytułu piosenki. Wesele księcia Harry'ego i Meghan Markle było imprezą wyjątkową pod wieloma względami. Do tańca młodej parze przygrywała najwyższej klasy orkiestra, którą zakochani wybrali przy wsparciu samego króla Karola i kręciliśmy się jak trąba powietrzna, wspominała taneczne szaleństwa Meghan Markle. Zdjęcia nie pozostawiają złudzeń, że książęta Sussex tej nocy nie zważali na etykietę i normy obowiązujące arystokrację. Wszyscy bez wyjątku szaleli na parkiecie i pałaszowali smakołyki. Tort weselny autorstwa wywodzącej się z Polski Clai Reptak, para młoda pokroiła za pomocą miecza.